Brudny kubek z przedszkola. Czasami w magicznym przedszkolu działy się niesamowite rzeczy. Z każdą porą roku przychodziły nowe czary. Teraz była wiosna. Wszystko kwitło, więc w przedszkolu zaczęły kiełkować wszystkie nasiona zasiane przez dzieci. Papierowe motyle trzepotały skrzydłami, a biedronki z materiału wspinały się między doniczkami. Całe przedszkole rozkwitło i ożyło. Nawet rzeczy w kuchni robiły to, co chciały. Kiedy kucharka chciała umyć dziecięce kubki, nagle jeden z nich wyskoczył ze zmywarki. Natychmiast włożyła go z powrotem, ale zanim zdążyła zamknąć drzwi zmywarki, wyskoczył ponownie. Podskakiwał na stole, śpiewając: nie lubię się myć, więc uciekam od ciebie. Chcę być miły, brudny i trochę lepki. Daj spokój, kubku, przestań i nie wymyślaj. Nie bądź niegrzeczny i grzecznie wejdź do zmywarki. Jak będziesz brudny, nikt nie będzie chciał z ciebie pić, skarciła go dobrodusznie kucharka. Ale kubek był uparty. Nie chciał być myty, a tym bardziej namydłany. Odbijał się jak najdalej od zmywarki i znajdującej się w niej wody. Więc kucharka się poddała. Nie chciała prosić kubka ani się z nim kłócić. Minęło kilka tygodni i kucharka w przedszkolu wkładała naczynia z powrotem do zmywarki po podwieczorku, kiedy usłyszała niski, skomlący dźwięk. Rozejrzała się, by sprawdzić, czy któreś z dzieci nie ukryło się w kuchni i nie płacze. Ale nikogo nie widziała. Nasłuchiwała więc, skąd dochodzi słaby płacz. Wydawało się, że dochodzi z szafki. Otworzyła ją powoli, zajrzała do środka i przez długi czas nie mogła zrozumieć, kto jęczy. Dopiero po chwili zobaczyła brudny kubek w rogu szafki. Co ty tam robisz? Dlaczego się tam chowasz? Zapytała kucharka. Kiedy nikt mnie nie chce. Wczoraj dzieci przyszły do kuchni, żeby wybrać kubki do picia, a kiedy mnie zobaczyły, wyrzuciły mnie i powiedziały, że nie nadaje się do picia. Więc chowam się tutaj w kącie i jęczę, odpowiedział kubek. Kubku, i ty się dziwisz. Jesteś brudny, lepki i brzydko pachniesz. No już. Nie jęcz i wstań. To jeszcze da się naprawić. Porządnie cię wyszoruję i odtłuszczę, a potem postawię z innymi kubkami i zobaczysz, czy ktoś się po ciebie zgłosi, wyjaśniła kucharka, biorąc już kubek z kąta szafki. Właśnie wtedy kubek zaczął podskakiwać ponownie, mówiąc, że nie chce iść do zmywarki, że mu się to nie podoba. Ale zaraz przypomniał sobie, co mówiły o nim dzieci. Było mu przykro, że był taki uparty. I właśnie z tego powodu został teraz całkowicie odepchnięty.
W końcu pozwolił kucharce, by go umyła i wypolerowała. Kręcił się nawet we wszystkie strony, żeby kucharka nie przeoczyła ani jednej plamki. Potem ładnie ustawiła kubek między innymi. A kiedy przyszły dzieci, kubek czekał. Bał się, że żadne dziecko go nie zabierze. Kubki wokół niego znikały w rękach dzieci, a jego wciąż nikt nie zabierał. Próbował stanąć prosto i pokazać się z jak najlepszej strony. Aż nagle usłyszał dziecięcy głos mówiący. Tu jesteś. W końcu cię znalazłam. Nie chowaj się już nigdzie, mój ulubiony kubeczku. A potem poczuł, jak dziecko bierze go w swoją małą rączkę, głaszcze go ładnie i uśmiecha się do niego. Kubek był taki szczęśliwy. Czuł się tak dobrze. Był czysty i ładnie pachniał, a na dodatek dowiedział się, że ktoś za nim tęsknił. Nigdy więcej nie był tak samolubny i uparty, że dąsał się i nie chciał się myć. Wiedział, że tylko sobie szkodzi. Poza tym cieszył się, że kucharka się go nie wyrzekła. I że mu pomogła.